Organizacje humanitarne mierzą się w tych ostatnich dwóch latach z bardzo wieloma wyzwaniami. Są to wyzwania i tak naprawdę niezależne od nas jako organizacji, czyli zmiany klimatu, trudności z dostarczaniem tej pomocy w miejscach, gdzie byśmy chcieli, po prostu nie ma dróg, trwają powodzie, trwają jakieś nawałnice, cyklony. A z drugiej strony też są to wyzwania finansowe. Bardzo dużym obciążeniem dla organizacji humanitarnych jest konflikt w Ukrainie, ale to nie sprawia, że w innych miejscach na całym świecie zniknęły potrzeby humanitarne. Nie, tych potrzeb jest jeszcze więcej. I teraz rozdzielenie tego finansowania, rozdzielenie darowizn i od firm, i od osób prywatnych, i od instytucji pomiędzy Ukrainę i kraje globalnego południa, gdzie trwają przedłużające się kryzys, kryzysy humanitarne, to jest naprawdę trudna kwestia. Na koniec zeszłego roku mówiliśmy o prawie trzystu czterdziestu milionach osób, które będą potrzebować pomocy humanitarnej w tym roku. Jesteśmy tak naprawdę w sierpniu i wiemy już, że tych osób będzie przybywać. A dlaczego? Bo doszło do na przykład konfliktu w Sudanie, bo doszło do trzęsienia ziemi w Turcji i Syrii, tam potrzeby są bardzo duże. Doszło do różnych zjawisk pogodowych, klimatycznych, które pogarszają sytuację osób, które na przykład cierpią z powodu konfliktu zbrojnego, ale to jest dodatkowy szok, który w nie uderza. Też wzrastają ceny żywności, wzrastają ceny paliwa, co wpływa na możliwość dostarczania pomocy humanitarnej. Myślę, że takimi krajami, na które kraj, po-, nasz kraj, ale też świat powinien spoglądać, są zwłaszcza Afryka Wschodnia, tam gdzie my pracujemy jako Polska Akcja Humanitarna, jak Somalia, jak na przykład północ Kenii, Sudan Południowy, ale i na przykład Madagaskar, który kojarzy nam się z taką turystyczną wyspą, turystycznym rajem, ale problemy są tam bardzo duże w związku z suszą. Też oczywiście największy kryzys humanitarny na świecie, Jemen, bardzo trudna sytuacja w Afganistanie i też pośrednio w Pakistanie i oczywiście Ukraina. W tym momencie jesteśmy już po pięciuset dniach konfliktu w Ukrainie, tej eskalacji na całe terytorium Ukrainy. To jest trudny moment, bo tak naprawdę wiele osób potrzebuje i pomocy natychmiastowej humanitarnej, i pomocy na przykład w odbudowie domów, pomocy psychologicznej. Pamiętajmy, że to jest ogromny, ogromny ciężar i dla osób młodych, i dla rodziców, i dla osób starszych. Również kolejny problem, jeżeli chodzi o Ukrainę, to możliwość dostępu do regionów, na przykład na wschodzie czy na południu, gdzie trwają walki. Organizacje humanitarne przede wszystkim potrzebują pomocy finansowej, potrzebują stałych, długofalowych darczyńców i prywatnych, i biznesowych, tych współprac też z firmami, z instytucjami, bo to pozwala nam na planowanie na przyszłość, to pozwala nam na ambitne plany, pozwala nam też wiedzieć, że jeśli gdzieś dojdzie do nagłego kryzysu, to my możemy zareagować, mamy na to środki. Tak między innymi działa Klub P A H. Tam są zgromadzeni darczyńcy, którzy wiedzą, że należą do elitarnego klubu osób, którym nie jest obojętne cierpienie drugiego człowieka.